W łazience w szafkach wiszących schowałam sobie ręczniki. I co jest super, że te fronty wystarczy tak opuścić i one same się domykają. Zabieram także linkę na pranie i klamerki. Często na kempingach jest dużo drzew, o które można zawiesić linkę i suszyć pranie na świeżym powietrzu. Takie różne drobne rzeczy będę wkładała również do koszyczka. Zauważyłam, że tutaj bez problemu ten koszyczek wchodzi. Mam też zapasowe baterie do lampek i latarek. Tak się wciska. Kiedyś w Biedronce Kamil kupił. Szymek będzie bardzo zadowolony z tej latarki. Będzie mógł chodzić po kempingu, kiedy się ściemni i sobie świecić. Oczywiście pod naszą kontrolą. I tutaj mamy lampkę do rowera. I te wszystkie drobiazgi wkładam sobie do tego koszyczka, jak również te wszystkie baterie. Zabieram też taką nerkę do biegania, żeby móc chować tutaj dokumenty, chusteczki, kluczyki. Lubię sobie biegać nad morzem wcześnie rano albo po południu i trzeba gdzieś te dokumenty schować. Do koszyczka z bakaliami dołożę jeszcze pestki dyni i ziarna słonecznika, bo miałam w domu. Następnie przygotowałam sobie do schowania talerze. Bierzemy szklane talerze, bo o wiele przyjemniej je się na takich talerzach. I teraz każdy z talerzy przełożę ręcznikiem papierowym, żeby nie potłukło się w czasie drogi. A talerze włożę tutaj. Wszystkie szklane naczynia obok owoców. Miałam w domu taką fajną drewnianą skrzynkę, którą dostaliśmy z Kamilem na targach w Nadarzynie. Od jednej rodzinki była pełna owoców, więc ja teraz powkładam sobie tutaj jabłka.
Jedynie co mamy plastikowe to miseczki, takie do mleka, ale te miseczki te mogą być do owoców, a mówię o tych, one są bardzo fajne, takie dosyć ciężkie i grube, a kupiłam je w Primarku, jak byliśmy w Portugalii w okresie letnim, więc z tych bardzo lubimy jeść musli z mlekiem. Talerzyki mam i małe, i pod spodem są duże. Wszystkie przełożyłam ręcznikiem papierowym, a tutaj mamy szklaneczki do soków i do herbatki. Zależy kto co lubi. Tu już mam małe przemeblowanie. Były tutaj jeszcze mandarynki, ale no opóźnia nam się nasz wyjazd, <laughs> więc mandarynki są zjedzone, bo były bardzo dojrzałe. I na razie nie mam mandarynek, bo nie znalazłam w sklepie słodkich, takich dojrzałych. Za to dołożyłam melon, banany, awokado, mango, gruszki. Tutaj dołożyłam sztućce, durszlak, a na samym dole mam garnki. Jest patelnia. Wszystko fajnie się mieści. Kolejną rzeczą, którą zabieramy, są buty. I biorę półbuty, jakieś buty eleganckie i jeszcze klapeczki. Mam nadzieję, że uda się założyć. Może będą jeszcze fajne, ciepłe dni na sandałki, japonki. Ale tym razem biorę dużo mniej butów. Do Portugalii wzięłam zdecydowanie za dużo. Części butów dzieci nie nosiły, więc teraz ograniczyłam się do minimum. Jeśli chodzi o buty zimowe, to będziemy je mieć na sobie podczas podróży. W dalszej kolejności zabieramy rzeczy. Przygotowałam sobie rzeczy dla dziewczynek i mamy tutaj krótkie rękawki, spodnie, dżinsy, getry cienkie, getry ocieplane, bluzeczki z długim rękawem, swetry, pod spodem piżamy. I tutaj mam w jednym skarpetki opakowaniu, a w drugim majteczki. Bieliznę i skarpetki już od ponad roku zabieram w takich y, fajnych opakowaniach po prezentach i super się u nas to sprawdza. Te skarpetki i majteczki y, są cały czas w jednym miejscu, nie trzeba ich nigdzie szukać, nie są nigdzie porozrzucane, więc bardzo jestem y, zadowolona z tego pomysłu. A w szafie tak to się prezentuje. Po prawej stronie rzeczy ma Anusia, a po lewej Nadia. Jak widać, jest jeszcze dużo miejsca, więc na pewno coś tu jeszcze dołożę. Zobaczcie, jaki mam teraz artystyczny nieład.
Zniosłam mnóstwo rzeczy z domu i teraz muszę je rozdysponować po przyczepie. Mam jeszcze trochę wolnych szafek. Teraz będę wkładać Szymonka rzeczy. Przyniosłam je tu sobie w koszu, w misce. I jego bielizna również będzie w takiej torebce ozdobnej. A te trzy torebeczki ozdobne są od pani Marzeny i pana Radka. Dziękujemy serdecznie. Dostaliśmy w nich prezenty. Dzieci dostały kredki, kolorowanki, zeszyty podpisane ich imionami. Pani Marzena i pan Radek bardzo miło nas zaskoczyli, bardzo się postarali, więc dziękujemy serdecznie. A dzieci dostały to podczas targów w Nadarzynie. Tyle zabieram rzeczy dla Szymonka. I mamy tutaj krótkie rękawki, bluzeczki z długim rękawem, grubsze bluzy polar, dresowe spodenki, jeansowe spodnie. Dwie piżamki mu zabieram. I biorę również y, krótkie spodenki. Tu mamy jeansowe, trzy pary, potem takie luźniutkie i koszula jedna hawajska. Może jeszcze skorzystamy z tych cieńszych rzeczy. Wybaczcie ten hałas, ale cały dzień dzisiaj pada i w przyczepie bardzo mocno to słychać. A Szymonka rzeczy schowam w tych dwóch szafkach wiszących. Szafki są bardzo pojemne, bo do tej jednej włożyłam wszystkie rzeczy. W tej mam bieliznę i jeszcze połowa jest pusta, naprawdę. Jeszcze mamy nawet tutaj trochę luzu. Zabieram też cienkie kurtki dla dzieci i dla nas. Czapki cieńsze i grubsze, szaliczki cieńsze, grubsze rękawiczki, <laughs> nauszniki. No nie wiadomo, co się przyda, więc musimy być przygotowani na każdą pogodę. W dalszej kolejności pakuję dzieciom płaszcze przeciwdeszczowe, kalosze i parasole. Każdy z nich ma swój parasol, ale obecnie y, są w samochodzie. Zabieram rolki dla mnie i dla Anusi, ale to są rolki regulowane, że tak naprawdę na tych małych może jeździć i Ania, i Nadia, a na tych dużych ja i Kamil, <laughs> więc bierzemy dwie pary, jedną dużą, jedną małą, a te rolki pożyczyła mi siostra, dziękuję Ci, Gosiu, bardzo, i będziemy sobie jeździć z Anią. W Hiszpanii jest bardzo dużo promenad przy morzu. W tym regionie, gdzie jedziemy, jest naprawdę super miejsce do jeżdżenia, więc będziemy się relaksować na rolkach. Mamy też ochraniacze, kaski, więc wszystko jest. W łazience nie może zabraknąć kosza na pranie.
I przetykaczki do kanalizacji. Okazuje się, że podczas wyjazdów często ją używamy, czy to w kuchni, czy właśnie w łazience. Ten kosz ja sobie włożę pod prysznic. Tutaj będzie sobie stał. Zabieramy też miskę do naczyń. Kiedyś służyła nam do kąpania dzieci, ale one <laughs> już z niej wyrosły. I teraz fajnie w niej nosi nam się naczynia i zmywa na kempingach.